Cześć, tutaj Mikołaj z Biura Comixxy. Witam Wam serdecznie na polskim poranku komiksowym VLOG. Bohaterem dzisiejszego poranka jest komiks Feliks i Makary 2 w sidłach Czarnoksiężnika. Wygląda on w ten sposób mniej więcej. Autorami tego komiksu jest Radosław Sołtysiak oraz Krzysztof Leszczewski. Co mogę powiedzieć o tym komiksie? Druga część, jedynka była świetna. Autorzy tu często w wywiadach, czy też już na okładce mówią, że interesują się komiksami Dona Rossy, Carla Barksa czy Billa Wattersona. To widać, słychać i czuć na każdym kroku. Ale to nie jest kopia. To jest samodzielna historia oparta na pewnych motywach, które nam się dobrze kojarzą, gdzieś tam z tyłu dźwięczą, ale tutaj autorzy przedstawili zupełnie coś innego, co równie dobrze bawi i dobrze się to czyta i dobrze to wygląda. I jestem z moimi dzieciakami bardzo z tego zadowolony, bo to jest opowieść głównie adresowana dla dzieci, moim zdaniem. Dobrze się przy tym bawią. Ja też przy okazji. I to jest też wielka sztuka napisać coś, co jest skierowane do dzieci i jednocześnie bawi dorosłych. I to jest bardzo duży plus tego komiksu. I chciałbym dzisiaj porozmawiać z właśnie autorami tego komiksu. Mam tak przypadkowo ze mną tutaj Radosława i Krzysztofa. Witam Was serdecznie.
Cześć.
Witam.
Feliks i Makary. No zacznijmy od podstaw. Wymyśliliście dwie dosyć trudne nazwy związane z tymi postaciami. Nazwa miejscowości to Szczurenory Małe, a ci bohaterowie nie są szczurami, jak to by się mogło wydawać, a szczurynami. I teraz tak, jaka jest geneza tych dwóch nazw? Skąd to się wzięło?
No tutaj raczej Krzyśka należy pytać, bo on mnie gdzieś to wciągnął, powiedzmy, w to uniwersum, powiedział, że ma taką i taką wizję, ale no nie wiem skąd takie nazwy, więc <laughs> trzeba by tutaj oddać głos autorowi drugiemu.
To proste. Od słowa szczur.
<laughs> Bo wszyscy te postacie mylą ze szczurami, tak? Więc tutaj w części drugiej to Czarnoksiężnik pomylił. A z czym to słowo tak skleiłeś? Że to słowo tak się stało nowe, szczuryny?
Właściwie to z niczym. Tak jak tak,
Aha, czyli po prostu tak brzmiało po prostu.
no próbowałem no jakoś tak to zmienić, żeby było podobne do szczura, no ale szczurem nie było.
No i tak to wyszło.
Mhm. Feliks i Makary. Te imiona, one są wam bliskie w jakiś sposób? Czy też po prostu losowe nazwy, czy po prostu gdzieś tam gdzieś brzmiało coś z tyłu i postanowiliście to wykorzystać?
Powiem tak, no imię Makary mi się bardzo spodobało i uznałem, że pasuje do tego bohatera.
Mhm.
Tylko nie wiedziałem, jak nazwać jego towarzysza. No i rozmawiałem o tym z siostrami, które serdecznie pozdrawiam. I
Pozdrawiamy.
Również?
któraś z nich podzieliła się taką ciekawostką, że Feliks oznacza coś podobnego, a właściwie to samo, że jakby imiona Feliks i Makary oznaczają jakby kogoś szczęśliwego.
Czyli takie nawiązanie nawet do yin i yang, dwie połówki tego samego. Ciekawe. Fabularnie druga część jest już rozwojem, bardzo mocnym rozwojem w stosunku do części pierwszej. W pierwszej części to była, w pierwszej części, przepraszam, to tak naprawdę była ekspozycja całego świata, gdzie żyją główni bohaterowie, zapoznanie się z całym tym światem, a w drugiej części przeżywamy naprawdę dosyć szybką i sprawnie napisaną przygodę. Jeśli zaczynamy czytać, to od razu raz, dwa, trzy, pachciach i kończy się. Teraz, czy zamysłem waszym było taki mocny przeskok pomiędzy tą ekspozycją świata, a pokazaniem już bohaterów w konkretnej historii?
Znaczy nie wiem, czy to był jakiś zamysł konkretny, ale na pewno mieliśmy w głowie, żeby to uniwersum jakoś rozwijać, poszerzać, żeby ten Feliks z Makarym gdzieś tam powiedzmy wyszli poza te szczure nory, żeby pokazać troszeczkę więcej tego świata, pokazać, że on jest trochę barwniejszy i żyje w nich o wiele, o wiele więcej stworzeń niż tylko szczuryny, tak więc no chcemy to budować jakoś dalej. No właśnie nawet teraz jak spotkali ludzi, chcemy, żeby to jakoś było kontynuowane i rozbudowywane bardziej.
Czy czeka nas coś jeszcze znacznie więcej w kolejnych częściach? Bo w Sidłach Czarnoksiężnika kończy się, że ciąg dalszy nastąpi. I co jest teraz w planach?
Znaczy, to też troszeczkę wynikło z ograniczeń, powiedzmy, no z takich ograniczeń naszego wydawcy, powiedzmy. Po prostu mieliśmy określoną ilość stron. No ja jako scenarzysta się w tej ilości nie wyrobiłem. <laughs> Tak więc postanowiliśmy to przedzielić no, w jakimś takim kluczowym momencie, żeby zostawić taki lekki niedosyt, gdzieś tam zachęcić właśnie do kupna, do przeczytania trzeciej części. Natomiast ta trzecia część w zasadzie ona jest mniej więcej już doklejona no, na ostatni guzik i tak na dobrą sprawę wymaga tylko jakiejś tam drobnej korekty, narysowania. No i mamy jakby faktycznie, takie mi się wydaje, bardzo widoczną kontynuację tego, co się dzieje wcześniej.
Czy można powiedzieć, że druga część została rozbita na dwie, tak? Czyli mamy drugą i trzecią część, to są całością.
Tak, tak.
Ta sama.
Tak, w zasadzie drugi i trzeci tom można traktować jako jedną, powiedzmy, zbitą historię. W czwartym tomie to już będzie już coś innego, będą pojawiać się pewnie inne wątki, chociaż nawiązania wciąż pozostaną do tego, co się działo wcześniej.
Czwarty tom to daleko idące plany. Czyli już wiecie, że będzie czwarty tom.
Tego nie wiemy, <laughs> a liczymy na to, ale no mamy na pewno plany.
Pociągnę ten temat, niestety, dalej. Ile waszym zdaniem ta historia powinna mieć tomów? No ile macie plan już taki, powiedzmy, gdzieś tam z tyłu gdzieś uknuty?
Gdzieś tam kiedyś pisałem na takim naszym czacie grupowym, że tam mam chyba pomysł na 7 tomów, czy coś takiego. W przód. Jakieś kolejne pewnie też się zrodzą prędzej czy później, bo też miałem inne pomysły, które gdzieś jeszcze nie usadowiłem nigdzie na tej linii czasu w chronologii, ale że miałem.
No powiem tak, no ja to bym chciał tę serię no, do końca <laughs> życia rysować.
To duży projekt. Podobnie jak Kaczor Donald, tak, Myszka Miki. Wasze inspiracje.
Tak.
No,
Właśnie o waszych inspiracjach. Chciałbym jeszcze sięgnąć do samych podstaw, bo to jasno czuć, tak, że tutaj wszystkie komiksy, giganty, mamuty, czy jakiekolwiek to formę przybiera, Kaczor Donald, Myszka Miki, Goofy, to jest obecne, ten duch jest obecny. Teraz kto z was jest większym fanem?
w sumie trudno powiedzieć. Mi się wydaje, że oboje jesteśmy tak mniej więcej na równi, bym powiedział.
No.
No natomiast no, inspirujemy się różnymi rzeczami. Czerpiemy też z komiksu, no, z kina animowanego także. Zresztą nawet w drugim tomie też widać pewne nawiązania do jakichś kreskówek. Gdzieś to też, no, pisząc te charaktery też bardzo dużo jakby wzięliśmy z Gnata.
Więc to też nie tylko Disney.
No z kolei Gnat to jest właśnie inspirowany Disneyem.
Może, tego nie wiem do końca, ale
Trzeba zapytać Jeffa Smitha o to.
tak.
A Krzysztof, ty? Bo pamiętam ciebie z jednej z MF-ek, gdzie pan Tomasz Kołodziejczak ogłaszał zapowiedzi i jak było o sekcji, chyba wiesz, o co chodzi, tak? Rzadko. <laughs>
Tak, tak.
Tak, ta MF-ka była 2022, tak? Chyba. I 21, tak?
21.
Jeśli mówimy o tym samym wydarzeniu, tak? Ty najbardziej się cieszyłeś...
To chyba jakby rok
2021 to chyba było, no.
A, 21.
pierwszego tomu.
Ty się najbardziej cieszyłeś właśnie z zapowiedzi, które się pojawiły na ekranie, bo przeważnie część komiksów dziecięcych, nazwijmy to no, dziecięcych i tych bardziej z okolic Kaczora Donalda, to zawsze była przemilczana, tak? Była dziwna cisza na sali, bo wszyscy czekali na Marvely i DC. A tu nagle zaczyna krzyczeć yes, yes i taki głośny się zrobił pewien osobnik, nie? I tak później <laughs> dowiedziałem się, że to jesteś ty.
Nie, właściwie to jakby cała nasza grupka to raczej entuzjastycznie podchodziła do tych disneyowskich zapowiedzi.
I to też dojdziemy do pewnego pytania. Czy uważacie, że komiksy, bo moim zdaniem, tak jak powiedziałem na początku, Feliks i Makary moim zdaniem adresowane jest do młodszej publiki, do dzieci po prostu mówiąc, tak? Powiedzmy, nie wiem, tam około 5, 6 do 10 lat, w moim odczuciu. Czy się spotkaliście już z takim adresowaniem waszego komiksu, czy uważacie, że to jest komiks od 0 do 100?
Nie no, raczej od 0 do 100.
Znaczy, mi się wydaje, że często spotykaliśmy się z tym, że mówią rzeczywiście, że jest to komiks dziecięcy, natomiast my jako autorzy, zgaduję, wychodzimy z założenia, że właśnie nieważne, czy się ma 7 lat, czy 70. W zasadzie uważam, że ten komiks adresowany jest po prostu do ludzi takich jak my, również i dorosłych, którzy po prostu cenią sobie gdzieś tam powiedzmy komiks taki luźniejszy, bardziej humorystyczny, gdzieś tam właśnie wpadający w klimaty te gigantowe. No oczywiście wydaje mi się, że każdy może coś tam dla siebie wyciągnąć, ale też nie każdy pewnie jest fanem takiego rodzaju komiksu. No po prostu wydaje mi się, że to wszystko zależy, ale to nie wiem, czy to główną kategorią jest wiek.
A na festiwalach z jakim odbiorem się spotykacie? Kogo jest więcej, starszych czytelników, czy przychodzą też rodzice z dziećmi?
No w sumie to często widzę, jak rodzice przychodzą.
Różnie.
Czasem z dziećmi, a czasem i bez dzieci.
Entuzjaści szczurów też przychodzą. Mówią, że kochają szczury, że mają w domu tam chyba 5 szczurów w klatce i że to jest najlepszy komiks, bo jest o szczurach. I <chuckles>
<laughs> A to nie spojrzałem w ten sposób. O dobra.
<laughs> Tak, entuzjaści szczurów też przychodzą.
<laughs> Przejdźmy może do warstwy graficznej, bo to też jest dosyć ciekawa. Ty, Krzysztof, tutaj obserwowałem twoje początki. Pamiętam, że Feliks i Makary to były pierwsze twoje próby też również na osobnym fanpage'u, z tego co kojarzę. Tworzyłeś trochę, chyba kilka odcinków powstało. Twoja kreska. Inspirujesz się kimś, czy jest to twój pomysł całkowicie?
No powiem tak, no każdy się kimś inspiruje, czasami no kimś konkretnym, a czasami ogólnie tym, co odbierają. Ja na pewno bardzo humorystyczne franko-belgijskie komiksy lubię, Disney oczywiście, no szczególnie ci włoscy rysownicy, bo oni to mają naprawdę taką charakterystyczną dynamikę.
A w twoim... A nazwiska jakieś, które rzucisz?
Na pewno Cavazzano, Fronkę od Gastona, czy Carl Barks, Uderzo. No także z tych polskich autorów Janusz Christa naturalnie, Papcio Chmiel.
Moment, bo jedna rzecz mi uciekła.
Mhm.
W powstanie komiksu zaangażowane są tak naprawdę trzy osoby. Bo jeszcze jest Mateusz w tym wszystkim, tak?
Tak.
Tak, pozdrawiamy.
Tak, tak, jest.
<laughs> I nieobecny.
Tak. <chuckles>
On nakłada tylko kolory.
No, tam
Tylko i aż, bo robi to bardzo dobrze.
w autografach, jak robi wrysy, to rysuje takiego szczurka z pędzlem, który mówi, ja tu tylko koloruję.
Bardzo dobrze, tak. Jest. O, tu jest taki pędzelek właśnie. O, tak.
Tak.
<laughs> Kojarzę kolorystę. Czy nie myśleliście kiedyś, żeby zrobić sekcję dodatków w komiksie? Czy wydawca to nie prosił na przykład pokazać rysunki bez nałożenia kolorów, bez pracy Mateusza?
Na pewno byłoby to ciekawe.
Wiesz co? Moim zdaniem jeszcze ciekawszym pomysłem by było, gdyby w dodatkach były skany oryginalnych plansz ze śladami z ołówkiem, z korektorem i to wszystko przed obróbką cyfrową.
Mhm.
No. No być może pomysł taki, żeby to zasugerować.
Mm.
Tak tylko rzucam.
Może kiedyś jakieś wydanie kolekcjonerskie w twardej oprawie będzie, to
No.
<laughs>
może doczekamy takich czasów z dodatkami.
W takim fajnym formacie, jak to jest, tak?
Nie no, we Francji, w Ameryce wydają komiksy w wersji Artist Edition, tylko u nas w Polsce jakoś <chuckles> no jakoś tam nikt nie zaryzykował.
Mhm. A szkoda.
Chociaż no, można być kiedyś tym, ktoś musi być tym pierwszym.
Chociaż mamy na przykład Hellboya, który został wydany w edycji Legendary, bodajże to się nazywa. Tam jest pokazany zestaw szkicy Mike'a Mignoli z tyłu na przykład. Widać praktycznie wszystkie etapy powstawania właśnie, jak Hellboy wygląda, wszystkie potwory, postacie i tak dalej. Tam są wszystkie właśnie te elementy, o które wymieniłeś. Być może coś takiego. Chociażby na przykład takie, nie wiem, z 4 strony.
Ale to nie chodzi, nie są jakby szkice konkretnych plansz, tylko jakby takie ogólne, wstępne.
Projekty postaci na przykład, tak, na przykład, nie?
Tak?
Czyli na przykład jak powstawała postać Makarego, albo Feliksa, albo złego czarnoksiężnika.
Nie. Jakbym się ten dokopał do swoich różnych szkiców.
Dlaczego by nie? Moment. To oczywiście zmontuję odpowiednio.
Mhm.
Spotkania. Plany na przyszłość. Mamy początek roku 2024. Co planujecie w tym roku? Wydać, spotkać się z fanami?
No trzeci tom wydaje mi się, że będzie na pewno w tym roku. Spotkania, no to zgaduję, że MFK. Nie wiem, czy coś jeszcze, to tak naprawdę zależy głównie od...
Jeżeli ktoś nas zaprosi, no to zaproszenie chętnie przyjmiemy, jeśli będziemy mieli czas i możliwości.
Dokładnie. Głównie zależy od festiwalu, czy będzie chciał nas gdzieś tam zaprosić, przyjąć. My jesteśmy otwarci na pewno.
No pewnie.
A na resztę festiwali jeździcie jako tylko fani, czy byliście jeszcze w innych festiwalach w zeszłym roku oprócz MF-ki?
Ja właściwie jakoś <chuckles> trochę mi się nie bardzo chce jechać te inne festiwale, chociaż może tam, no nie wiem, na jak któryś konwent wybiorę się jakoś tak rozrywkowo czysto, jakby znajdę czas.
W tamtym...
No w tamtym roku to ja na pewno na Pyrkonie byłem, ale to już po prostu jako gdzieś tam gość. W tym roku zgaduję, że też będę. Znaczy gość jako uczestnik, zgaduję, że tutaj teraz też jako uczestnik, chyba że coś się zmieni, tego nie wiadomo.
Mhm. Mhm.
Ale no zazwyczaj jak gdzieś jeżdżę na takie festiwale, to zazwyczaj jest to właśnie i Pyrkon, i MFK, no i reszta to już tam się zobaczy. Byliśmy kiedyś jeszcze w Szczecinie na Betonie, tam dniach chyba Popkultury i komiksu, no to akurat nas zaprosili, tak więc no.
Mhm.
Ale tak regularnie to na tych dwóch bywam.
No, w Zachodniopomorskim też Białogard Comic Con zorganizowali, na który miałem przyjemność przyjechać.
O.
I mam nadzieję, że jeszcze pozostałych dwóch kolegów zaproszą.
No kiedyś może. <chuckles>
Może się uda. Trzymam kciuki.
Może się uda.
Przejdźmy teraz do sekcji.
No, właśnie to na Pyrkon to też kurcy chciały mnie przywieźć.
Tak?
Tylko był taki problem, że w regulaminie imprezy jest napisane, że nie można sesji autografów urządzać na stoiskach. A jak na stoiskach,
Ale Egmont jakoś to robił na przykład.
może, nie wiem, jacyś niezależni artyści, no ale autorzy na stoiskach, no to na Pyrkonie to z tego co wiemy, no nie są dozwoleni. No już tylko w tej strefie odpowiednio do tego przeznaczonej.
Mm.
No ale to już tak, no chyba mniej sensu ma. No raczej bardziej przyciąga do kupna, jak na stoiskach siedzą autorzy, no ale no, z pewnych powodów uznali, no, że takie rozwiązanie jest odpowiednie. W sumie jest to zrozumiałe, więc niech będzie.
Okej, być może będzie to być Pyrkon. Przejdźmy może do polecajek waszych. Jeśli mielibyście wybrać tylko 3 komiksy, które przeczytaliście ze świata Kaczora Donalda, Myszki Miki i tak dalej, wszystkich bohaterów disneyowskich, które byście polecili swoim fanom? Tylko 3.
Chodzi o jakieś konkretne tytuły, czy serie, czy...
Może być seria, może być tytuł.
To tak ogółem gdzieś może też wyjść poza Disneya, tak zgaduję.
Też.
No ode mnie by chyba wleciały na pewno Życie i czasy Sknerusa McKwacza. To jest takie no...
Ode mnie też.
Generalnie jak ktoś mnie pyta, jaki komiks najbardziej polecam, to to jest pierwsza odpowiedź, jaka mi przychodzi do głowy. <chuckles> Tak więc to wydaje mi się, że właśnie Gnata.
I Asterixa. Wydaje mi się, że to są takie trzy serie, które gdzieś tam najbardziej cenię.
A Krzysztofie, ty?
Tak, z disneyowskich to poza życzonymi życioma i czasami, to bardzo polecam jedną historię, w którymś gigancie wydrukowaną. Zmagania z przeznaczeniem to się chyba nazywa. I to jest właściwie historia na prawie cały tom, napisana i narysowana przez Fabio Cheloniego. I opowiada on o tym, co Sknerus robił po wydarzeniach z komiksu Afera Fasolowa Romano Scarpy. I chodziło o to, że w tej aferze fasolowej Sknerus oddał cały majątek braciom B. I w komiksie Cheloniego było pokazane, jak Sknerus ten majątek odzyskiwał.
Mhm.
I jest naprawdę bardzo dobra opowieść jakby o podnoszeniu się z upadku. W dodatku przepięknie narysowana i pokolorowana.
Okej, coś jeszcze?
No, na pewno jeszcze cykl o Fantomenie, który pisze Marco Nucci, a rysuje Casty.
Mhm.
Naprawdę to są naprawdę dojrzałe historie, utrzymane w takim trochę no, mrocznym, że tak powiem, klimacie. No ale wiadomo, jako komiks Disneya też no i tak no, jest taki dosyć lekki do czytania mimo wszystko. No i Fantomen no, w tych komiksach no to naprawdę jest no, poważnym wrogiem, poważnym złoczyńcą. I no naprawdę spore zagrożenia szykuje dla mieszkańców Myszogrodu i dla Mikiego. W dodatku bardzo mi się podoba, jak Casti rysuje, ta jego kreska idealnie do tego pasuje, że jest jakby taka lekka, ale potrafi bardzo fajnie kontrastami operować. Polecam. No i też spoza Disneya, no to tak, Radek polecił Asterixa i Gnata. Dobra, zaglądam teraz na półkę.
No to Kajka i Kokosza polecam. Zarówno te nowe, jak i stare komiksy.
Dziękuję Wam serdecznie za rozmowę, za odpowiedzi na wszystkie pytania i mam nadzieję, że w tym roku zobaczymy się ponownie na MFC. Zabiorę trzecią część Feliksa Makary'ego. Już tym razem, sorry. Dziękuję Wam i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.
Zostańcie jeszcze chwilę.
Mhm.